Cześć wszystkim. Tutaj jest zaś nasze przygody. Jak pamiętamy, gramy sobie na 11 poziomie. Ja już właściwie to ja tutaj jestem trochę, zrobiłem misję z fasolkami, bo jak skończyliśmy chyba na Monkey Vile, to wiecie, to po prostu tam już nagrywałem, chciałem nagrać filmik, ale jak to tam, no kręciłem go, ale w sumie no jedni mi przeszkodzili w tym, bo mnie wyzwali od chu. No. Taki jeden. O, nie to jest. Fajnie. Teleportacja. No to tutaj teraz. Pomłotek! Jeszcze dalej. Chwila, muszę tutaj sprawdzić, jak jest. No spoko. Okej. To się nie zastanawia. A, i tutaj jest jeszcze dach pełni księżyca. To wam może to pokażę. Fajnie to nawet wygląda. Ale tam jest tylko CP na 40. No. Tak, na 40. I tutaj jest ogólnie raid. Jak widzicie, poruszanie się. No to wiecie, to tutaj jest wejście do rajdu i CP. Przy okazji. Takie niezbyt przydatne, ale tam. Do tych niższych poziomów to ja by nawet tam nie patrzałem, tak na 30. To ja by tam dopiero zajrzałem albo coś. Bo tam już rajdy będą tak robione. No. Już mamy 12 poziom. Pamiętam, że albo coś da. Wolno na 12 poziom. Nie, to tak sobie założymy. Nie, nic.
Nie wiem właściwie kim być, ale to później będę nad tym myślał. Bo najpierw myślę, czy nie być łucznikiem. Chyba w sumie nawet będę. Ale mag jest bardzo dobry, ale nie wiem. Kurde. Albo też wojem, bo woj to wiecie. Później ten cały berserker. Nie no, ja najpierw będę łukiem. I chyba ciągle będę łukiem. No to co, no idziemy. Powiem wam, że ja właśnie sobie oglądałem u takiego pewnego youtubera, Free Damiana. Jest bardzo popularny w Nostalu z filmików. I właśnie u niego oglądałem to, że SP3 jak się robi i to było strasznie trudne. A 40 odcinek zrobił ten, godzinny. Jezu. Co to było? O, 7 już mamy wampir. To fajnie. To chyba nawet później nie będziemy musieli kupować. Później sobie jak chyba gdzieś tak na 16 level i będzie misja u Ospałka albo 18, to wtedy za jej zrobienie dostaniemy ten. Jak to się nazywa? Za jej zrobienie dostaniemy magazyn, no. Dokładnie, magazyn. Ale taki na razie będzie taki mały. Ile kasy? 9000. To nam by starczyło na taki magazyn jeden. Te rzeczy do Minilandu się kupuje do tego. Się idzie do tej. Do Mini Mentor. Czyli do gospodyni całego miasta. Ja się później martwię najbardziej o te rudy. Nie wiem, czemu w sumie nie grałem na Avalonie, bo na Avalonie był ten. Na Avalonie jest dużo takich sprzedawców na Nozbazarze, gdzie tam wszystko mogą sprzedać. A co to jest, jakiś boss, czy co? To wampiry. Chyba tak, ale nie. Okej. No to idziemy.
Będę się starał wszystko robić na perfekt, ale czasami się mi może nie udać po prostu. To tam. No to fajnie, już na tej mapce mamy wszystko wykonane. No ale teraz to. To powiem wam, że ja zrobię cięcie i za chwilę wracam. Więc tak, już jestem. Po tej całej zabij te całe potworki. Kurde, przepraszam za to. O, już. Tylko po prostu musiałem włączyć tryb niepełnoekranowy, mi się to... Tutaj mam taki pasek. To mnie zawsze wkurza i sam muszę tak to robić. Okej, tutaj mamy klasy. Gracze mogą zmienić swoje klasy po osiągnięciu 20 poziomu. Tutaj jest wojownik, czyli ma najpierw takie bronie chyba. O to chodzi. Tutaj łucznik, czyli ma takie bronie. I mag, czyli ma takie bronie. To ja będę tym. Zwany mag, święty mag. Łucznik zabójca. Ha. Okej, to fajnie. Nie, nie. Level up. O kurde. <laughs> Patrzcie, mam maskę. Nie muszę jej zdobywać. Ach, kurde. Żeby tak jeszcze... Tak fajnie to nawet wygląda, ale nie. Ja wolę mieć raczej tak z mieczem. A chociaż wyglądam trochę jak głupek, to na razie musimy to wytrwać. No to teraz najpierw bijemy to. Ja zapomniałam całkowicie używać umiejętności różnych. Jezu. Wiecie co? Ja to zaś wszystko porobię. No i wrócę za chwilę.
Więc tak, jesteśmy po długiej przerwie. Ze mną jest Kacper 9822. Dlatego, że nie upolowaliśmy jeszcze wszystkich, ale on ma problemy ze swoim bratem. Nie wiem czemu. Ten odcinek będzie polegał na tym, że musicie się przygotować, chociaż już trochę trwał, ale teraz no polujemy razem wszyscy. Dun, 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 dun. I wszystkich. Ona dostaje ziarno z łośnika, więc chyba się rozwiążę z tej głupiej grupy. Robię pauzę i się za chwilę
O.
<laughs>